Nigel, w lewo jedź teraz, kurwa, nie w lewo.
O tak, to nie wyjedziemy stąd do jutra.
Tu jedź. Tu jedź, kurwa, w prawo i w lewo. Dobrze, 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 dobrze. W prawo. Teraz w prawo jedź. Teraz jedź w prawo.
Nie dasz w lewo!
Jutra.
Albo jedź. Dobrze, tu jedź, dobra. Tu masz zamknięte. To jedź, to jedź w lewo teraz, w lewo, w
Jedź Andrzej,
Nie, prosto i w prawo, kurwa.
lewo. W lewo masz wyjazd, w lewo masz wyjazd.
Gdzie wyjazd? Tutaj jest wyjazd, na pewno będzie.
No gdzie masz tu wyjazd?
No nie będzie wyjazdu, kurwa, myślisz?
No to w prawo po chodniku.
O tej faktycznie nie będzie wyjazdu.
Tu teraz, w lewo.
<laughs> Kurwa, ale jaja.
Tu jest skręć, skręć, skręć. Tamten.
Gdzie mam skręcać?
No tu.
Co za droga, kurwa?
Teraz prosto jedź.
To parking strzeżony.
No tutaj to jedziesz do, dla parking dla V I P-ów.
Też tak myślę.
No i tutaj już nie ma wyjazdu.
Jak nie ma, musi być. Dla mnie musi być, kurwa.
Kurwa, jedź prosto, jedź, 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 jedź.
Ja zamotałem się z elektrowni.
Jedź prosto, jedź.
No kurwa nie wierzę, no kurwa nie wierzę.
Jedź, jedź prosto. Jedź prosto. Jedź prosto. No, dobra, dobra, dobra. Teraz jedź w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. W prawo, dobra, dobra. I tu masz...
A, taki bajer. O nie, tu są pachołki. <laughs>
Jedź, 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 <laughs> jedź, kurwa. O, i tu masz, dobrze. Dobrze, dobrze. Gdzie?
Pierdolę na skróty.
O kurwa!
Kurwa. Kurwa, Nigel wyjechał.
Ale prawo jazdy zdał, zdał, kurwa.
Zdał. Gdzie ty jedziesz, kurwa? Zawracaj przecież tamtą stronę, do włókniarzy jedziemy.
Ta? Aha.
No. Tylko uważaj, by cię nie pierdolnęło.
No nic nie jedzie.
Czerwone masz, ale jedź, Nigel na czerwonym się nie zatrzymuje.
Pierdolę. <laughs> Jest luz, jest luz, kurwa!
Jeszcze się cieszy.
Kurwa, dobra, panowie, bez sensu, bo teraz gdzie mam wyjechać? A ja szaję tą trasę.